Hej, proszę was serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Diamond. Ostatnio żeśmy grę w mieście Eterna pod tutaj właśnie blokiem. No i tak, w dzisiejszym odcinku dalej może pozwiedzam trochę to miasto i... Cóż, w tym mieście znajduje się również stadion, na którym będziemy mogli zdobyć odznaki i w którym będzie ona konieczna do dalszego jakby przechodzenia gry. Wygląda na to, że będę musiał po prostu użyć H M A Cut, żeby po prostu móc przejść dalej. Tylko wciąż, kurczę, jeszcze nie mam Pokemona, którego właśnie chciałem pod Kata zdobyć. Um, I dopiero za sześć godzin będę mógł... Znaczy no ogólnie występują tylko na drzewkach, więc jeżeli będę posorował teraz dopiero za sześć godzin będę mógł go tam spotkać, więc za bardzo mi to nie odpowiada. No ale cóż, pozwiedzajmy może jeszcze trochę miasteczko. Z tym chyba gadałem, tak jest, Eterna nie wyglądało tak właśnie jak kiedyś. Aha, czyli z tymi już tutaj rozmawiałem ludźmi, ale z tym nie rozmawiałem człowieczkiem. Jeśli odwiedzasz Eterna, a, to będziesz musiał się, to po prostu musisz przejechać się rowerem wzdłuż ścieżki rowerowej, która właśnie kryje się tam. Przechodzenie pod ziemię używając Explorer Kit jest niesamowite, czyż nie? No, powiedzmy. I tak, tu jeszcze mamy dosyć fajny domek, w którym mieszka pewna, albo powinna się znajdować pewna osoba. Aha, będzie tutaj dopiero po przejściu chyba ligi dopiero ta osoba. No dobra, więc tak, tu w sumie mamy stadion i tam mamy pewien przedmiot, do którego w jakiś sposób chyba można dotrzeć. I można dotrzeć do niego tędy. A tym przedmiotem jest Super Potion. Więc w sumie, skoro to już jest drugi stadion, jak się mają moje Pokemony? Moje Pokemony mają się dosyć dobrze. Mogliśmy spróbować szczęścia na właśnie tym stadionie. Tylko tak, czy moje Pokemony są na wystarczających poziomach, aby dać sobie radę właśnie na stadionie Eterna, gdzie liderem jest Gardenia, e, mistrzyni roślinnych Pokemonów. Sprawdźmy to! <laughs> A czemu by nie? Więc tak, takie nie do końca planowane wyzwanie ligi, znaczy no, stadionu. Hej, jak tam się nadchodzę czempionowi? E, właściwie wcześniej mówiłem to jakiemuś chłopakowi tutaj wcześniej. E, liderka stadionu Gardenia jest e, róża trawiastych Pokemonów. To powinno być oczywiste, że trawiasty typ Pokemonów jest, nienawidzi ognia. Ale zaczekaj chwilę. E, powinienem ci jeszcze powiedzieć coś najpierw o tym stadionie. Nie wyzwiesz liderki, dopóki nie znajdziesz i nie pokonasz e, trenerów ukrytych e, właśnie na stadionie. No to trochę wyzwanie, ale myślę, że Ktoś taki dobry trener jak ty sobie poradzi. No okej. Więc zobaczmy. Oto jest Gardenia. Na moim stadionie e, nikt nie walczy z liderem, czyli ze mną, e, dopóki nie pokona pozostałych trenerów. Będę na ciebie czekała na tyłach. Powodzenia! No okej, więc... E, tak, mamy tutaj właśnie taki stadion dość leśnej scenerii, gdzie właśnie ukryci są trenerzy gdzieś. No dobra, także no cóż, poszukajmy tych trenerów. Tylko na jakiej zasadzie się tych trenerów szukało? Haha. Tamte drzewka mogą coś e, mówić. Ja nie pamiętam, jak tu się szło. Bo tak, tu mamy... A, tu mamy trenera. Trenerkę właściwie. No i tak, czy nasze Pokemony będą dobre do walki? Miejmy nadzieję, że tak, dobra. Jak ty mnie tutaj znalazłeś? Walczmy! Okej, więc takie trochę faktycznie wyzwanie. Trzeba szukać trenerów. Okej, w każdym razie panienka Caroline chce walczyć, to jest do walki Cherubigo. W sumie Cherubigo będzie dobrym przeciwnikiem dla naszego Machopa, ze względu właśnie na to, że nie jest to Pokemon trujący. Większość właśnie Pokemonów to są roślino trujące na tym stadionie, ale ten w tym przypadku nie jest, dlatego też i bez większych problemów powinienem sobie z tym poradzić. Dokładnie, jeden karate czy obcios krytyczny w zupełności wystarczył na Cherubigo. No i dwieście siedemnaście punktów expa to chyba starczy na wbicie poziomu, a jakże. Jest nasz Machop rośnie w siłę i w sumie na Machopem na razie będę się bił, bo nie wiem. Kolejny Pokemon będzie Roselia. O, może do walki z Roselią użyłbym... Zresztą Prinplup jest dość ryzykownym rozwiązaniem. W sumie trochę jest poziom w plecy, ale to szybko nadrobi. Dobra, zaryzykujemy Prinplupem. Roselia jest z kolei nowym Pokemonem. Będzie to wyższa forma Budewa, którego yy, mieliśmy okazję zobaczyć wcześniej, nawet złapać. Jest to Pokemon różany. No i tak, jakby tutaj zająć się mądrze Roselią? No jedynym sensownym rozwiązaniem będzie chyba pyk. Atak typu latającego właśnie będzie dobry na Pokemona trawiastego. No i widzicie, prawie zabraliśmy mu całe H P. Z kolei ten używa Sunspore, yy, czyli nas paraliżuje właśnie tym paraliżującym pyłkiem. No to trochę niedobrze. Ale na szczęście mam sporo Cherry Berry, więc jakoś to będzie. No i używa na nas ruchu Mega Drain. Mega Drain jest taką mocniejszą wersją Absorba. Absorb ma siłę dwadzieścia, Mega Drain ma siłę czterdzieści. No i to jest super efektywne, zabiera nam naprawdę bardzo dużo H P, bo Roselia też jest bardzo dobrym spec ataku Pokemonem. No i teraz użyliśmy po raz kolejny Techno i to załatwia sprawę. Jedno szczęście, bo gdyby wdał się paraliż, mielibyśmy poważne problemy. Wodny Pokemon to jest duże ryzyko na stadionie, gdzie właśnie używa się Pokemonów trawiastych. No i powiedzmy Caroline. Wiem, że cię pokonać, kiedy <laughs> będziesz byłeś w szoku.
No tak. Następny trener jest na końcu za głazami, tak myślę. Czyli gdzieś tu. Ha, jest! No dobra, tylko tak. Nasz Prinplup jest sparaliżowany, a nim bym chyba zawalczył. Um, dlatego w sumie mamy jagódki, więc można by się nimi podleczyć. Jagódki to odnawialne yy, właśnie sposób na leczenie Pokemonów. No i w sumie nawet nie pokazywałem, że można tutaj sprawdzać tagi, czyli tak zwane informacje o jagodach. Otóż jagody mają swoje smaki, prawda? No i ta na przykład ma smak ostry. Tutaj widzimy strzałeczka tak się jakby przesuwa właśnie w stronę ostrego. No i tu mam też opis właśnie tej jagody, że to jest jasna jagoda, która jest bardzo ostra, yy, kwitnie delikatnymi, ładnymi kwiatami. Jest miękka i ma rozmiar zero przecinek osiem cala. I tak w sumie można opowiadać o każdej jagodzie, każda ma swój smak, każdy ma swój opis i tak dalej. No i w sumie Oran Berry można też by dać Prinplupowi, bo już lepsze to niż nic, prawda? No i w sumie korzystając jeszcze z okazji, że troszeczkę zeszło mi H P, a mam sporo potionów po prostu, to można by z jednego użyć. Równo dwadzieścia mi zeszło. Dobra, jeszcze pierwszego Pokemona muszę ustawić Prinplupa. Dużo ryzykuję, ale trudno. Staram sobie poradzić ze wszystkim, co tutaj jest na tym stadionie. Tak naprawdę. Yy, moje trawiaste Pokemony mogą używać specja-, naprawdę specjalnych ataków. Nie pozwalam, nie pozwolę ci wygrać o tak, od tak. No, mam nadzieję. Także kolejna trenerka imieniem Jenna chce mi walczyć do walki Badiua. No to cóż, jak Badiu, no to Prinplup. Mam nadzieję, że mnie nie sparaliżuje tym razem. A żeż kurczę, Bubble, zły ruch wybrałem. Bardzo, bardzo niedobrze. I też bardzo, bardzo mało zabrał. No, ale Badiu jedno szczęście używał Water Sport. To obniża tylko siłę ataków ognistych, ale tego nie mam zamiaru niczego używać. No to pyk w takim razie. Tak jest, wykończyliśmy Badiua. <laughs> No, bardzo, bardzo dobrze. No i nawet nas nie otruł, fajnie. No dobra, kolejnym Pokemonem trenerki będzie Badiu kolejny. Jak Badiu, no to my zostajemy. O, level niższy. No to pyk chyba już załatwi sprawę, także zadziób Prinplup, zadziób. Niedługo, znaczy może nie tak niedługo, ale później Prinplup pozna jeszcze lepszy atak typu właśnie latającego, jakim jest Drill Peck. Znacznie mocniejszy. Ostatni Pokémon to kolejny Badiu. Na poziomie może dwunastym? Jak tak w dół lecimy? piętnastym. No to tak już trochę mniej ciekawie. Ale dobra, myślę, że Peck powinien zabrać dość sporo. Tak jest, super efektywny. Ten z kolei używa Water Sporta po raz kolejny.
No okej, to my może, żeby nie ryzykować ewentualnego otrucia, bo nie wiadomo jakie mają umiejętności, użyjmy Bubble. Tak jest, no i mimo, że to nieefektywne, a wystarczyło, aby powalić Patiła. Jej. Czyli ten pada, no i dostajemy dwieście siedemnaście punktów expa, co starcza nam na kolejny level. No i Spec Attack plus trzy, to rozumiem. I pokonaliśmy Jennę. Im piękniejszy kwiatek, tym szybciej więdnie. Coś w tym jest. No dobra. Więc tak, podpowiedź, gdzie jest kolejny trener? A w środku... W środku między drzewami. Ale chyba nie ma na myśli tych drzew. Nie, tych raczej nie. Z tą trenerkę tutaj pokonałem. Aha, dobra. Tutaj. Widzę, widzę, widzę. Okej, czyli tak. Yy, czy znowu będę się Prinplupem? Może tym razem zawalczymy Machopem. A z kolei Starywie zostawię sobie na liderkę. Nawet jeśli... Nawet jeśli coś, nie wiem, spróbujesz... Yy... No nie wiem, w każdym razie nie da się ukryć aromatów kwiatów, coś takiego. No dobra, więc kolejna aromatorka, Angela chce z nami walczyć, no i wysyła do walki Turtwinga. No proszę. Teraz tego Pokemona, także na że Machop tutaj sobie powinien dać radę bez większych kłopotów. Dlatego może na początek Rock Smash, bo myślę, że jeden Karate Chop nie będzie w stanie powalić Turtwinga ze względu na jego dość sporawą obronę, która już no nieco spadła. Um, także ten używa Razor Leaf, ataku ostrym liściem. No chyba mieliśmy okazję go zobaczyć w walce z Barem. No trochę wzięło, muszę przyznać. No i teraz Karate Chop. No i powaliliśmy Turtwinga. Krytyczny. I Machop dostaje dwieście trzydzieści dwa punkty expa. No i tym oto sposobem pokonaliśmy kolejną trenerkę i to już chyba ostatnia. Tak, niesamowite zdolności. Ah, następny swoim... Aha, twój przeciwnik jest pomiędzy czterema kwiatami. A gdzież te kwiaty? Tam. To będzie ostatnia trenerka chyba już tutaj.
Cześć, chcesz się bić? <laughs> Znalazłeś mnie. Oczywiście, że zawalczę. No a jak? No dobra, więc czas pokonać już chyba ostatnią trenerkę, jaką jest nowy rodzaj trenera Piękność Lindsay, która do walki w Rosilię. No okej, skoro Roselia idzie Machop. <laughs> Nie najlepszy wybór, bo jednak Roselia jest trującym Pokemonem. Aczkolwiek myślę, że sobie jakoś damy radę na dwa karate chopy, raczej tak, level siedemnasty dość wysoki. Więc Karate Chop, Quick Claw zadziałał, dlatego byliśmy szybsi zapewne, bo normalnie chyba być szybsi nie powinniśmy. No i tak, Roselia jeszcze używa Poison Sting, co może nas oczywiście otruć, choć wolałbym nie, jeszcze jest krytyczny, wow. No i zatrucie, no po prostu fart niesamowity u przeciwniczki. No dobra, w tej sytuacji, no to jest dosyć ryzykowne. Znów Quick Claw zadziałał, także kolejny Karate Chop. Fajnie, jakby wpadł krytyka, ale coś tak. Nie ma za bardzo co liczyć na wysyp krytycznych ciosów. No i Mega Drain, tego się obawiałem trochę. Przyznać muszę. No i czy nasz Machop będzie w stanie przetrzymać no, kolejnego uderzenia? Raczej nie. Jednak będę zmuszony zmienić Pokemona. Um, tylko kurczę, jak Prinplup wejdzie i dostanie Mega Drainem, to bardzo go zaboli. No niestety. Także zapewne... A, Poison Sting, jednak Poison Sting, bardzo dobrze. W sumie jak mnie otruje, to tam nic z tego takiego nie będzie. Także pek na dobitkę, no i pokonaliśmy, widać, kolejną trenerkę, bo to raczej starczy. A jakże. Dobra, znowu następną Prinplupa. Udało nam się. No, także pokonaliśmy Lindsay. O, no to, że pokonałaś mnie. Dokładnie. I od piękności dostajemy nie tak mało pieniędzy. <laughs> To została ci tylko liderka. Um, no dalej, bez obaw. No i tak, kiedy nasz Machop jest utruty i zaczniemy z nim chodzić, to stopniowo będzie nam odbierało H P. Tylko o ile dobrze mi wiadomo, w Pokemon Diamond Machop właśnie przetrwał truciznę i ona właśnie nam tutaj odpadła, zostawiając nam jeden H P, czyli po prostu Pokemon już nie ma szans, żeby po prostu padło z trucizny. No ale dobra, wykorzystajmy troszeczkę leków, trochę potionów, aby go wyleczyć. No w końcu one później się już nam nie będą przydawały. dwadzieścia H P to jest w naszym przypadku około jednej trzeciej, a później więcej H P to miał Pokemon to dwadzieścia, no po prostu to będzie nic. Także trzeba je wykorzystać, póki jeszcze jaki, jako taki efekt mają. No i została nam do pokonania praktycznie tylko liderka. Witaj, Gardenia. No, długo kazałeś mi czekać. Jestem liderką stadionu Eterna, Gardenia, mistrzyni trawiastego typu. Kiedy widziałem cię po raz pierwszy, e, byłam przekonana, że znajdziesz drogę do mnie.
No i w sumie moje przewidywania mnie nie zawiodły. Masz wokół siebie jakąś zwycięską aurę. W każdym razie to będzie niezła zabawa. Walczmy! Także nadszedł czas na kolejną walkę, na kolejną właśnie stadionową walkę, kolejną walkę o odznakę właśnie z liderką Gardenią, która używa trawiastych Pokemonów. Także tego, Gardenia jako pierwszego Pokemona wysłał właśnie Cherubigo, dlatego też i moim wyborem jako pierwszego Pokemona był Machop. Bo wiedziałem, że będzie on do tej walki dobry. Ehm, także tego, co można zrobić Cherubi? W sumie nie jest za wiele, dlatego przywalmy może Karate Chopem, zobaczmy, jak to zadziała. Um, także myślę, że koło połowy powinien wziąć i wziął nawet więcej. Z kolei Cherubi używa Safeguard. Safeguard jest kolejnym nowym ruchem. Jest to ruch, który na pięć tur zabezpiecza Pokemona przed zmianą stanu. Czyli w tym na przykład czasie nie mogę użyć ruchu, który go sparaliżuje lub oszołomi, czy po prostu nie mogę narzucić stanu. Oczywiście Cherubi nie był dla nas najmniejszym problemem, nie była w sumie, bo to była ona. No i tak. Kolejnym Pokemonem Gardenii będzie Turtwig. No tak, Turtwig to myślę, że Machop również sobie da radę. W końcu to jest Pokemon czysto trawiasty, podobnie jak Cherubi, więc nie powinien mieć z nim większych problemów. Dlatego spróbujmy na początek Rock Smasha, Quick zadziała, choć niekoniecznie chyba, bo Turtwig nie charakteryzuje się raczej wysokim, wysoką statystyką szybkości. E, dlatego też i... Dobra, ten używa na mnie Razor Leaf. Liderka chyba będzie w tym przypadku już używała super potionów, czyli będzie się znacznie bardziej leczyła aniżeli Rogue wcześniej. No i tak, spadła mu obrona, więc nawet jeżeli ta się podleczy, to mój kolejny atak powinien już załatwić sprawę i kolejny Razor Leaf naszego Pokemona. O ile to nie będzie cios krytyczny, to powinniśmy dać sobie, znaczy no po prostu go dobrze znieść. No i tego. Także Karate Chop. A jednak liderka nie zdecydowała się leczyć swojego Pokemona, to niestety kończy się jak się kończy. Także Turtwig pada. Dobra, i dwieście pięćdziesiąt dziewięć punktów expa, co prawie starczyło nam na kolejny poziom, no i Safeguard już przestał działać. No i Gardenia chce wysłać kolejnego Pokemona, jakim jest Roserade. No cóż, Roserade to już nie są przelewki, dlatego do walki z Roserade wyślemy sobie yy, właśnie Staravia. No i w sumie Roserade jest kolejnym nowym Pokemonem. Jest to wyższa forma z kolei Roselii, ostatnia forma Budewa. Jest to Pokemon bardzo, bardzo mocny i na dosyć wysokim poziomie. To jeszcze nie koniec. Niewątpliwie. No tak, obniżamy mu atak, choć w sumie za wiele nam to, za wiele nam to się nie zda. E, no dobra, miejmy nadzieję, że tylko Transpora nie użyje. Wing Attack! Wow, Roserade jest szybsza niżeli nasz Pokemon. Używa Poison Sting, próbuje nas otruć. No cóż, miejmy nadzieję, że to się nie uda, jednak się udało, a szkoda. No cóż, ale dobra, zobaczmy, jak Wing Attack zadziała.
E, no i Wing Attack, no wziął bardzo dużo. No, niestety Roserade ma jagódkę, która go podleczyła. Sitrus Berry. Sitrus Berry leczy o trzydzieści H P. Także dość sporo. Coś mówisz? Myślisz, że... No... Masz mnie? Czy coś w tym stylu? Roserade znów użyła Poison Sting. No niestety tutaj liderka jakoś szczególnie nie, popis, nie dała popisu siły. No cóż, więc kolejny Wing Attack, no i Staravia po prostu roznosi wręcz e, Roserade'a. No cios krytyczny. Szkoda, że nie za pierwszym razem, to jednym ciosem by załatwił Roserade. Tak zresztą odgłos ma swoją, swoją drogą. No i cóż, dostaje dziewięćset sześćdziesiąt jeden punktów expa i trzy V do spec ataku. Pięknie. No i level dwudziesty pierwszy do Staravii. No i pokonaliśmy drugą liderkę Gardenię. Niesamowite. Jesteś naprawdę dobry, czyż nie? W sumie przypomina trochę Baxigo z, z Johto. Eee, no muszę to przyznać, jest naprawdę mocny. Naprawdę chyba ciężko było ci wytrenować tak dobre Pokemony. Eee, myślę, że to też sprawka miłości twojej, twojej, miłości twojej do Pokemonów. W zamian, albo żeby to, nie wiem, jakby w dowód tego z dumą wręczam ci odznakę. No i dostaliśmy Forest Badge, czyli odznakę lasu od Gardenii. No i fajnie. Z odznaką lasu twoje Pokemony będą uży-, używać ruchu Cut poza walką. Teraz mając tą odznakę, wszystkie Pokemony, jakie otrzymasz z linią, będą posłuszne tobie do poziomu trzydziestego, bo właśnie po prostu dużość Pokemonów o tym nie wspomniałem, albo wspomniałem. W każdym razie do pewnego poziomu, w zależności od zdobywania odznak, y, mogą się nam nie słuchać Pokemony, które są z wymian od innych trenerów. <clears throat> Mam też coś jeszcze, to taki prezent ode mnie i dostaliśmy T M numer osiemdziesiąt sześć. No i ten T M zawiera ruch Grass Knot. To jest jeden z moich ulubionych, albo no, jeden z moich ulubionych ruchów. Im cięższy oponent, tym więcej obrażeń on zadaje. No właśnie, nasz biedny zatruty Staravia, aj. Ale spokojnie, zaraz dotrzemy do centrum Pokemon. Witam, pokonałem ją. Pokonałem liderkę. Dobra, pokonałeś liderkę. Um, twoje Pokemony wyglądają na znacznie silniejsze niż wcześniej. Um, w końcu tak mi się wydaje. No powiedzmy. No okej, kiedy tak pokonamy liderkę, teraz będziemy mogli właśnie używać ruchu Cut poza walką. Tylko tak, ja bym chciał najpierw odwiedzić centrum Pokemon, bo nasz, nasz Staravia powoli słabnie, otruty biedny. Więc musimy go poleczyć.
Dokładnie. Witam w Centrum Pokemon. Czy chciałbyś leczyć swoje Pokemony? Owszem, po to tu przyszedłem. Także leczmy się. De facto chyba żaden z moich Pokemonów, jaki mam w drużynie, może poznać ruchu Cut, dlatego będę musiał sobie coś wziąć z boksu albo sobie coś złapać, choć w sumie w okolicy nie ma żadnych nowych Pokemonów, które mógłbym złapać. Zerknąłem, jak tam czasowo stoimy dwadzieścia dwie minuty, więc może jeszcze wam pokażę, jak działa właśnie technika Cut poza walką. Także będę musiał wziąć sobie jakiegoś Pokemona z boksu, który tej techniki mógłby się nauczyć. Tym Pokemonem mógłby być na przykład Bidoof, mógłby być na przykład yy, Budew i mógłby być chyba też Psyduck na dobrą sprawę. Czy Psyduck może poznać Cut? Chyba może. Ale w sumie najbardziej sprawdzoną metodą jest Budew. Dlatego jego nauczymy sobie Cut. A, więc yy, tak. Temy na sam dół lecimy i mamy H M zero jeden zawierający właśnie ruch Cut. Chcę go nauczyć oczywiście. O, w sumie Prinplup może poznać Cuta. Ale Prinplupa na razie nie będę Cuta uczył, bo do Cuta mam w planach innego Pokemona. E, tylko najpierw musiałbym go zdobyć. A to nie będzie łatwe zadanie. Niestety. E, no dobra. Także pokażę wam, jak działa Cut. Nie do końca jestem pewien, czy w tej generacji Cut jeszcze działa tak jak w trzeciej generacji, że mogliśmy ścinać trawę. E, sprawdźmy to. Niestety nie możemy, więc yy, tak. W sumie mając Cut, odblokujemy sobie kolejną drogę, drogę właśnie tutaj. Kiedy mamy takie drzewko, podobnie jak w przypadku Rock Smasha, wystarczy, że wejdziemy z nim w interakcję i możemy je ściąć. Palił malutki pączek ścina całe drzewa. No po prostu niesamowite. No i też tutaj mamy trochę jagódek. Proszę bardzo, mamy dwie raspberry, to już są nowe jagódki, które w sumie nie mają efektu na samych sobie Pokemonach. Um, dobra, tu też mamy blackberry. E, jak i również już chyba znane nam jagódki, to będzie chyba cherryberry. Tak, po krzaczku charakterystycznym można poznać. No i jeszcze jedna obok, to raczej będą orangeberry. Dokładnie. Czyli mamy kolejne dwie jagódki. I technikę Cut, także zaraz gdzieś tutaj chyba jeszcze można było właśnie przejść i tu były, pamiętam, właśnie przedmioty i jednym z nich jest Silver Powder. Silver Powder to kolejny fajny nowy przedmiot, ale to jeszcze chyba nie koniec nowych przedmiotów, bo tutaj jest jeszcze kolejny T M osiemdziesiąt dwa z ruchem Sleep Talk. To już pokazuję i objaśniam, cóż to fajnego znaleźliśmy. To skoro już jesteśmy w T M-ach, to T M osiemdziesiąt dwa to był tak, Sleep Talk. On pozwala Pokemonowi użyć losowego ruchu, który zna podczas jego snu. Jak zostanie uśpiony, na przykład tu użyje techniki Rest, która usypia Pokemona, lecząc go, to właśnie Sleep Talk jest dosyć fajną kombinacją przy tym. I mamy jeszcze ciekawy przedmiot, jakim jest Silver Powder, który wzmacnia o chyba dwadzieścia pięć albo trzydzieści procent ruchy typu robak u Pokemonów. Czyli dobry też do trzymania Pokemonu robaką, a jakże. I tu mam jeszcze jakąś osobę, czy to jest trenerka? Nie. Pierwsze akcesoria? Mam coś dla ciebie. O, i dostaliśmy Big Tree, czyli spore drzewko.
Dzięki. No i tu mamy drzewko miodowe, o właśnie, tu możemy też ściąć te drzewka, no i po prostu wrócić się do Floaromy i tam na przykład zdobyć kolejną jagódkę, ewentualnie kupić miód, jak go nie mam, zerknę tylko, czy jeszcze mam jakiś miód. A, mam cztery miody, to dobrze. Czyli tak, yy, no cóż, w dzisiejszym filmie z serii Pokemon Diamond to chyba będzie już wszystko, także ja z wami się żegnam i do usłyszenia w kolejnym filmie z serii. Ja tu może trochę pobawię się jeszcze właśnie w poszukiwanie Pokemonów na miodowych drzewkach. No, miejmy nadzieję, że w końcu znajdę to, czego szukam. Yy, Także do usłyszenia w kolejnym filmie, to cześć!